Dinozaur pimpuś, la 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 la. Dinozaur pimpuś.
O kurwa mać.
Nie gadaj.
Kurwa.
Ej, drzwi mnie obciążają, kurwa.
<laughs> Nie mogę wyjść, nie mogę wyjść. Ej.
Patent rajdowy, sub do odbudowy.
Ta.
Całe miasto w niku
Potato pies bojowy.
Nie, całe miasto.
Potato pies bojowy.
M M A.
Potato pies bojowy. I potato pies bojowy. E.
Tak.
Pijana?
Ty, oni się utopili.
Pijana?
Patrz, patrz.
Słyszysz? Pijana?
Co?
No, kurwa.
Nie.
Się topi, kurwa, pomóż.
Szkoda. Wyciągaj go!
Nie mogę, kurwa.
Jak nie patrz.
Dobra, mam go. Kurwa, utknąłem.
Mam was wszystkich.
Utknąłem.
Żyjecie?
Tak.
Ty, petarda.
Patrzę na ciebie. Już cię Przytulę cię.
Przytul mnie, kurwa, w końcu.
Kocham.
Ej, tato Oziego, powiedziałem mu twoją historię.
No, no przytul się.
A, jeszcze musi wsiąść, tak?
Tak, to nieźle.
No, wsiadłem.
Kocham cię, Ozil.
Cię kocham cię, ojcze.
Ja cię kurwa kocham, mam raz,
Ej, bo on mi powiedział, że jak, że masz takiego, masz takiego dużego, że żyrafa może się tylko obciągnąć, kurwa.
Eee,
Pierdolę, tak chłop za chłopem!
No.
Tak nie aż tak bardzo.
Ops.
Obca.
Panie Samir.
Tak?
Myślę, że to będzie nasze wyzwanie.
To będą dwie kobietki.
Ale pan, panie Samir, pan jest pierwszy, tak?
Mm, akurat jest nas dwóch.
Nie, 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 nie.
Panie, panie, panie Robi Loada. Poczekał pan chwilę, bo się z Samira próbuję porozumieć.
Słucham panią.
Panie Samir, pan jest pierwszy.
To znaczy?
Ten Robi Loada to później przyszedł.
Tak, o ja się z nim obudziłem już w głowie.
To poczekajcie w kolejce.
Robi Rub Loada.
Czyli najpierw pan Samir, tak?
Może byśmy- Może byśmy najpierw spróbowali leków, wiesz?
Rob Robi Loada.
Jakbyśmy
Zróbmy tak, że on daleki, już się zrespimy i ja...
G Z panu spróbowali dać, Robi Loada się zamknie.
O kurwa, już działa i to nagle...
Dobra, dobra.
Niech mi pani coś poda, może to zadziała, już nie chcę, nie chcę słyszeć jego głosu.
Rozumiem.
Aha.
To się pana
Ja jestem w innym płacie twego mózgu.
Wiesz,
Jestem twoim koszmarem. Zawsze będę cię pierdolił.
Ej, już założony.
Dobra. I diazepam podany.
O.
Powinno być za chwilę lepiej.
O, o, sekunda. Jakby minęło. Dziękuję wam.
Naprawdę?
No.
Ja to pierdola.
Dobra, jednak chyba to jest nieodwracalne.
Yy, dobra, to wie co, mogę pana prosić osobisty?
Proszę.
Ze starymi znajomymi, kolegami między innymi. Nie wiem, o której mam wychodzić. Zamiast po dwudziestu czterech godzinach się opiekować, to sobie poszło, widzowie. Bardzo nieprzyjemne. Nie, nie jestem zazdrosny. Ufam jej. Sobie związek trzeba budować na zaufaniu. Wiesz, tak się nagle randomowo zaczęło wkręcać, że o, siedziałem na Discordzie tam z widzami, miało być coś tam w tych godzinach, a się okazało, że siedzieliśmy i rozmawialiśmy dwie godziny. Także zupełnie nic ten, nie, nie co ty, ja nie jestem z tego kurwa typu ludzi, co by ci mówiło, o ty kurwa mówiłeś, że mieliśmy, będziemy razem siedzieć i tak dalej. Co ty stary. Także na, na spokojnie, fajnie było, wiesz.
No
To jest super.
Z tym Garry's Modem to nie przepraszam, bo to kurwa już nie ma za co. Z tym Garry's Modem to ja didosy dostawałem.
No nie, wiesz...
Czy masny ben zrobi dla widzów kurwa nie re, re, re.
Dzisiaj mam dość dużo chrypa, bo trochę wczoraj...
Zdjąłem, zdjąłem, Kamilek się.
Problem do mnie.
Ja nie mam żadnego.
Co tu się...
Co wy kurwa gadacie?
Co wy
A co ty kurwa gadasz? A co ty kurwa masz jakiś problem?
Czy ty ja?
Masz jakiś problem? Problem?
Ja nie mam żadnego problemu. Czy ty Czy ja mam ci kurwa, czy wuja ma ci wypierdolić petardę?
No nie rozumiem.
Czy wuja ma, czy wuja ma petardę? Czy wuja ma
kija, schowaj tego kija!
Czy ja mam
tankował na środku drogi? Porwałeś tam? Porwałeś gościa od tankowania!
Zamknij kurwa mordę! Zamknij mordę! To jest wiceprezes!
A gdzie on?
Kurwa... Elo Fadima było.
Dalej, potato trzymaj młotek.
Do families.
Właśnie, uważajcie na forum Drive, bo te...
Hello my friendo.
Siema, jeszcze mój... O! Szybko, to jest, to ma tylko sześćdziesiąt F P S ów. Jak zrobisz odpowiednio szybko, to się nie będzie widać na streamie. To będę robił tak opa.
Kurwa, nie, no nie ma co, co będziemy we dwóch, będziemy się kręcić.
szybko, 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 szybko. Tak było widać. Co mówisz?
Nie wiem, zajebmy to łysemu to lamus.
Po prostu. No i co z adwokatem?
I po, no i kurwa poszedłem potem na zakupy, jaram szluga.
Ej, co to kurwa ma... O! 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 Dobra, no mów, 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 mów. Jedziesz, jedziesz, jedziesz!
Wiem, że nie ma.
Czekaj, puszczę tę muzykę i jadę w pizdu. Nara. Trzymaj się, Samir. Jadę.
Jedziesz. Kurwa. Ej! Nie, nie, nie! Pochyl się! Dobrze, dobrze! Pochyl się, pochyl się, pro, błagam, błagam, błagam! O, o kurwa. No to chuj.
Ernest wie, jaki jest przepis na niebieską metę. Erwin.
Nie wie, nie wie. Nikt, nikt nie wie.
<laughs> Dla Erwina. Dla Erwina Zdradziłeś przepis na, na metkę.
Nie wie. Nie.
Zrób mi gołda.
Halo.
Nie zdradziłem żadnego przepisu.
Zrób mi gołda.
Zrób mi kurwa gołda. Zrób mi
Gołda. Okej, gołda mogę zrobić.
Rób mi kurwa gołda.
Nie, to najgorsze.
Tylko idź się umyć, bo w dół jebie całym.
Powiedz i tak, jeszcze tu jesteś?
Narzekanie.
Nie.
Całości kabla będzie poprzez robienia.
Co ci jebie?
Co ci jebie?
Kurwa. Agata, mów głośniej.
Ej, widzowie, chyba kończę, bo Agata mówi, że tak jebie żulem, że muszę iść się wykąpać. Nie mogę się po domu przemieszczać, bo zapachem, zostawiam, zostawiam zapach jak alkoholik, kurwa, w autobusie.
Wydaje mi się, że słyszeliśmy.
No.
No.
Co ci jebie?
Ej, serio, bo słuchaj, co mi jebie? Agata, co ty gadałaś w ogóle?
No. Ja, ja
Mówiłem ci, bo widzowie słyszeli.
Trzy stówy za to, za przesyłki.
Mąka insane.
Nie, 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 nie. Od czwartej, od czwartej albo trzeciej się zaczynały takie ma bardzo małe liczby.
Siema, jest tu ktoś, kto na mi subika?
Dowiesz się w swoim czasie. Pierdol się.
To nie jest koniec ważny, jak człowiek składa się z... Ale no, człowiek składa się z siedemdziesiąt procent z wody, arbuz składa się w dziewięćdziesięciu procentach z wody, czyli co, jesteśmy w siedemdziesięciu procentach, w sensie w osiemdziesięciu procentach arbuzem? Może wyjdziemy po prostu.
A co?
Nie wiem, kurwa, bije się z wiatrakiem!
Pomógł mi wiatrak. Ogólnie coś możesz wiedzieć, czego jeszcze nie wiem.
Czy wiesz, że pozostawiony sam sobie sos sojowy w plastikowym opakowaniu wybucha?
Jezu. Dzięki, że mi to powiedziałeś. Może nie jestem tego godnym człowiekiem, ale oglądałeś może Unabombera? Jest taki serial na Netflixie. Fajnie, jakbym się mógł teraz w niego wpasować. Jeszcze legalnym sposobem. O, dzisiaj preferuję naprawdę gastronomię. Gdzie mogę, znasz może jakiegoś dobrego dostawcę sosu sojowego? Zamówiłbym w hurcie. Jakieś piętnaście galonów.
Nie znam.
Okej.
Po prostu staraj się nie jak najszybciej, tylko poczekać sobie na odpowiednią platformę, powolutku sobie pójść.
Jasne, zapierdalam. No ja mam lepszy sposób. O, działa. Kurwa! Pierdolony młociarz, kurwa. No Thor się, kurwa, o, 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 objawił.
Dobra, liczymy znowu owoce, idź na górę.
Mamy trzy y, dragon fruit.
Trzy dragon fruity, dwa kokosy, jedno liczy.
Zaliczy.
Dwa kokosy, dwa kokosy. Za tobą jest jakiś kokos?
A, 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 a! Nie mogę się ruszyć.
Ile było liczy?
Trzy. Nie, jedno.
Nie, Jedno. Trzy dragon fruity, dwa kokosy chyba.
Umarłem.
Mamy różnie ustawione jak coś.
Aha, aha, aha. A widzę, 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 tak.
I on ma, on, to jest chyba najładniejszy skin, jaki widziałem, jeszcze ma takie serduszko na brzuchu. No po prostu świetny skin. Muszę go kupić, ale nie mogę go dostać.
Ja też widziałem taki pewien najpiękniejszy skin, jaki kiedykolwiek widziałem.
Jaki to był?
No, kiedyś kliknąłem na twój stream, miałaś kamerę na pełny ekran. Dostrzegłem ten uśmiech, te wspaniałe oczy.
To bardzo miłe, dziękuję.
Dobra, bo mi się odkleja, kurwa, gramy. Nie! Nie, kurwa! Byłem na górze, kurwa! No i tyle mnie cofa, kurwa! Przecież byłem na tym! Ale kurwa śmieć dzisiaj jest dzień! No kurwa! Nie! No to jest kurwa nierealne! Przecież byłem tam! Co zrobić, jak zerwała z tobą dziewczyna? No nie wiem, co masz kurwa zrobić. Popłacz się kurwa. Jak ktoś nie ma, a chciałby. Albo tu macie do SteelSeries.
Kuba i to przesyła dziesięć złotych.
Dzięki Kuba i to za dyśkę.
Mogę ci dać całuska w twój piękny nosek.
Jasne, że nie, spierdalaj. Ale dziękuję za dyśkę.
Słyszycie to? No kurwa, młotek wynaleźli, kurwa, dwudziesta pierwsza dwadzieścia trzy. Chłop młotek se wynalazł, kurwa. Napierdala jakby, kurwa, ukrzyżowanie jakieś, kurwa, robił. Być, mogę być!
Chodź, chodź, chodź!
Aaaa! Kurwa!
Biegnij!
Otwieram sobie chipsy. Tu na streamie mi widzowie wysyłają beatsy. Ja obczajam sobie nowe bity. Nigdy nie myślałem o wydaniu płyty, ale zawsze chciałem tu podbijać szczyty.